W piątek osiemnastego października miłośnicy siatkówki mieli nie lada atrakcję, bowiem w Miejskiej Hali Sportowej imienia Andrzeja Grubby odbył się otwarty trening drużyny Lotosu Trefla Gdańsk występującej w Plus Lidze. Można było zobaczyć w akcji byłych i obecnych reprezentantów kraju na czele z Jakubem Jaroszem oraz Grzegorzem Łomaczem. Kibice obejrzeli pokazową grę. Przeprowadzono również konkursy dla publiczności, a po treningu podopieczni Radosława Panasa rozdawali autografy i pozowali do zdjęć.